Miałam trzydzieści lat i lubiłam myśleć o sobie jak o kobiecie poukładanej, rozsądnej, która ma swoje granice i zasady. Mieszkałam sama w niewielkim mieszkaniu w starej kamienicy, gdzie wszystko się niosło po klatce schodowej, zapachy obiadów, odgłosy telewizora, skrzypienie butów sąsiadów wracających z pracy. Z sąsiadami żyłam poprawnie, ale bez przesady: dzień dobry, do widzenia, uprzejmy uśmiech na schodach. Jednym z nich był on, mężczyzna, który mieszkał naprzeciwko. Wiedziałam o nim niewiele, wyglądał na kilka lat starszego ode mnie, zadbanego, raczej spokojnego. Czasem mijałam go, gdy wynosił śmieci, czasem słyszałam, jak nuci coś pod nosem, gdy otwierał drzwi. Był kimś, kto istniał w mojej codzienności jak stały element tła, jak stary dywan w korytarzu, na który przestałam zwracać uwagę. Tego dnia wszystko było zwyczajne do momentu, kiedy otworzyłam swoją szafkę w kuchni i zobaczyłam, że brakuje mi soli. Gotowałam zupę, bulion już się gotował, warzywa czekały na przyprawy, a ja zorientowałam się, że nie mam nawet odrobiny. Mała rzecz, drobiazg, który w normalnych warunkach przyjęłabym ze spokojem, ale byłam zmęczona po pracy, rozdrażniona i po prostu chciałam dokończyć to, co zaczęłam. Spojrzałam na drzwi wejściowe i niemal automatycznie pomyślałam o sąsiedzie z naprzeciwka. Wydawał się rozsądny, uprzejmy, nie powinno być problemu, aby pożyczyć odrobinę soli na zupę. Wytarłam ręce w kuchenną ściereczkę, poprawiłam włosy przed lustrem w przedpokoju, bardziej z przyzwyczajenia niż z potrzeby, i wyszłam na korytarz. W mieszkaniu pachniało gotującym się bulionem, ale na klatce schodowej unosił się już inny zapach, cichy, ledwie wyczuwalny aromat męskich perfum, który zawsze kojarzył mi się właśnie z nim. Zapukałam. Nie odpowiedział nikt. Zapukałam drugi raz, głośniej, przekonana, że może słucha muzyki albo jest w łazience. Cisza. Tylko szum wody z kaloryferów i odległy dźwięk windy. Uchyliłam się od jego drzwi, odruchowo spojrzałam w dół i wtedy zauważyłam coś, co sprawiło, że zawahałam się tylko na moment, drzwi nie były domknięte do końca. Zamek wyglądał na przekręcony, ale skrzydło lekko odstawało. Ten drobny szczegół zadziałał na mnie jak drobna iskra niepokoju. Pomyślałam, że może wyszedł tylko na chwilę do piwnicy, że może zapomniał domknąć, a w środku gotuje się coś na kuchence, może coś mu upadło, może zasłabł. Mój umysł w jednej sekundzie zdążył stworzyć dziesięć katastroficznych scenariuszy, zanim zdążyłam cokolwiek zrobić. Nie potrafiłam tak po prostu odwrócić się i wrócić do siebie. Delikatnie popchnęłam drzwi. Uchylały się bez oporu, cicho, jakby zapraszając, choć czułam, że wkraczam na teren, na który nie powinnam. Zrobiłam pół kroku w głąb przedpokoju, nasłuchując. W mieszkaniu panowała cisza, przerywana tylko jednostajnym szumem łazienkowego wentylatora. Światło w przedpokoju nie było zapalone, ale spod drzwi łazienki sączył się wąski pasek jasności. Przez chwilę zastanawiałam się, czy nie powinnam po prostu zawołać jego imienia, ale coś mnie powstrzymało.
Może głupia ciekawość, może wrodzona ostrożność, chęć upewnienia się, że nic mu nie jest, zanim narobię hałasu na pół klatki. Zrobiłam jeszcze dwa ciche kroki, aż stanęłam tuż obok drzwi łazienki. Szum wody, chrapliwy odgłos prysznica albo kranu, rytmiczne pluskanie. Wydawało się, że wszystko jest w porządku, ale wtedy dotarły do mnie inne dźwięki ciche, urywane, bardzo osobiste. Zamarłam, czując, jak krew uderza mi do twarzy. Zdałam sobie sprawę, że nie jestem świadkiem żadnej tragedii, tylko czegoś zupełnie innego, czegoś zarezerwowanego dla absolutnej prywatności. Przez wąską szparę w drzwiach zobaczyłam fragment łazienki, kawałek lustra, odbicie nagiego ramienia, rysunek mięśni, napięcie w geście, którego nie chciałam oglądać, ale nie mogłam cofnąć spojrzenia dość szybko. Trwało to może sekundę, ale dla mnie rozciągnęło się w nieskończoność. Zrozumiałam, że weszłam w cudzą intymność z całą swoją niezgrabną obecnością. Serce zaczęło mi bić szybciej, oddech przyspieszył. W jednej chwili stałam się mieszaniną wstydu, zażenowania i czegoś jeszcze, czego nie chciałam nazwać. Miałam wrażenie, że każdy centymetr mojego ciała nagle stał się zbyt świadomy samego siebie, dłonie, włosy, ubranie. Poczułam się, jakbym sama została przyłapana na czymś zakazanym, chociaż to ja byłam tą, która przypadkiem zobaczyła za dużo. Chciałam się wycofać, ale w tym samym momencie usłyszałam lekko zmieniony oddech i nagłe wyłączenie wody. Przeszył mnie paniczny strach, że zaraz otworzy drzwi i zobaczy mnie stojącą tuż obok, jak intruza. Odskoczyłam na bok, niemal po cichu wybiegłam do przedpokoju, mając nadzieję, że zdążę wrócić do siebie, zanim zorientuję się, że ktoś był w jego mieszkaniu. Ale wtedy zatrzymałam się na środku, jak zahipnotyzowana. Czułam, że jeśli teraz ucieknę, będzie to jeszcze bardziej dziwne, jeszcze bardziej nie. Jak miałabym mu potem spojrzeć w oczy na klatce schodowej, wiedząc, że skulona uciekałam jak winna? Zostałam więc, stojąc pośrodku jego przedpokoju, z sercem bijącym jak szalone. Słyszałam, jak stąpa po kafelkach łazienki, jak sięga po ręcznik, jak coś odkłada. Każdy dźwięk był dla mnie jak uderzenie w bęben, wyraźny, głośny, niepokojący. Czułam się, jakbym przekroczyła cienką linię między codzienną zwyczajnością a czymś, czego do tej pory w moim życiu brakowało, nagłą, nieprzewidzianą, niewygodną bliskością z kimś obcym. Wróciłam myślami do swojej kuchni, do czekającej zupy, do pustej solniczki. Wydawało się to nagle aż absurdalne, że jedna szczypta soli popchnęła mnie w sytuację, która sprawiała, że drżały mi kolana. Próbowałam uporządkować myśli. Byłam dorosłą kobietą, nie nastolatką, a jednak teraz zachowywałam się jak ktoś, kto pierwszy raz styka się z prawdziwą, fizyczną obecnością drugiej osoby w tak osobistym kontekście. Przez krótką chwilę pomyślałam o swoim życiu uczuciowym. O ostatnich latach, które mijały spokojnie, ale też trochę pusto. O związkach, które kończyły się zanim zdążyłam poczuć się naprawdę chciana. O wieczorach spędzanych w samotności, z książką, filmem, kubkiem herbaty.
O tym, jak nauczyłam się wmawiać sobie, że to wystarczy, że nie potrzebuję nikogo, aby czuć się pełna. A jednak teraz, stojąc w mieszkaniu sąsiada, z pamięcią tego, co mimowolnie zobaczyłam, zrozumiałam, jak bardzo moje ciało tęskniło za czyjąś obecnością, choć rozum wciąż próbował udawać, że wszystko jest pod kontrolą. Usłyszałam skrzypnięcie klamki w łazience i nagle rzeczywistość wróciła z całą mocą. Nie miałam już czasu na analizowanie swoich uczuć ani na rozważania o tym, co wypada, a czego nie. Stałam w jego przedpokoju jak ktoś, kto przekroczył próg obcego świata i musi teraz jakoś w nim odnaleźć się, zanim zapadnie ostateczny osąd. W tamtej chwili nie wiedziałam jeszcze, że ten drobny, banalny brak soli w mojej kuchni stanie się początkiem czegoś, co przewróci moje poukładane życie do góry nogami. Wiedziałam tylko, że już nie jestem tą samą kobietą, która kilka minut wcześniej wychodziła ze swojego mieszkania z pustą solniczką w dłoni. Coś we mnie pękło, coś się obudziło, coś zaczęło domagać się uwagi. Czułam, jak w mojej głowie rodzi się pytanie, na które nie miałam odwagi odpowiedzieć, jak daleko pozwolę sobie posunąć się w tej nieoczekiwanej historii, która właśnie zaczynała się pisać sama, bez mojego planu, bez mojej kontroli. I czy naprawdę chcę ją zatrzymać, zanim zdąży się rozwinąć. Kiedy wyszłam z jego mieszkania tamtego dnia, trzymając w dłoni pożyczoną sól, miałam wrażenie, że granice między nami zostały przesunięte w sposób, którego nie da się cofnąć. Spotykaliśmy się później na schodach częściej niż zwykle, każde spojrzenie trwało sekundę za długo, a każde dzień dobry niosło cichy podtekst, jakbyśmy oboje pamiętali, co wydarzyło się wtedy nie zdarzenie samo w sobie, ale tę niewidzialną nić napięcia, która się między nami zawiązała. Pewnego popołudnia zaprosił mnie na herbatę, a ja przyjęłam zaproszenie bez wahania, choć jeszcze niedawno uznałabym to za niepotrzebne komplikacje. Rozmawialiśmy długo o drobiazgach, o pracy, o książkach, o pogodach, które zmieniają się szybciej niż ludzie. Czułam, jak moje serce stopniowo przestaje być tak uparte, jak otwiera się na możliwość bliskości, którą przez lata lekceważyłam. Nie było spektakularnych wyznań, nie było gwałtownych gestów. Było tylko ciche zrozumienie, że czasem życie otwiera drzwi tam, gdzie się ich nie spodziewaliśmy, nawet wtedy, gdy ktoś zapuka tylko po szczyptę soli. Wyszłam, zanim zmrok zapadł na klatce schodowej, a on odprowadził mnie spojrzeniem aż do drzwi mojego mieszkania. Tego wieczoru usiadłam przy kuchennym stole, ogrzałam dłonie o kubek herbaty i poczułam, że w moim życiu zaczyna się coś nowego. Nie wiedziałam jeszcze, czy będzie trwałe, czy tylko chwilowe, ale po raz pierwszy od dawna miałam nadzieję. A to wystarczyło, by poczuć się mniej samotną jak kobieta, która nie tylko przypadkiem zobaczyła cudzą kruchość, ale też pozwoliła, aby ktoś zobaczył jej własną.